Embriony rzadko przypominają dorosły organizm, tu także. Już są cztery koła, silnik, układy pneumatyki. Ale potężna stalowa rama jeszcze nie zdradza przeznaczenia, bo to jest dopiero fundament. Etap narodzin układu kostnego. Zakreślanie objętości, budowa trzeciego wymiaru. W ogniu palników z graniastych stalowych rurek powstaje klatka specjalistycznej ciężarówki. Jeszcze pusta, przewiewna, ale już zdradzająca kształt celu. Co 20 minut taśma transportera przerzucać będzie dorastający mechaniczny organizm na kolejne stanowiska, do kolejnych gniazd. Tkanka łączna, blachy ścian bocznych, dach, drzwi, pokrywy, wszystko jeszcze w matowym błysku gołej stali. Tak właśnie wygląda to w zakładach wytwórczych w Székesfehérvár na Węgrzech. Tam, gdzie rodzą się pojazdy o nazwie Ikarus. Etap obrastania skórą. Najpierw szpachla nadająca wielkim powierzchniom gładkość młodości, a potem jak w każdej lakierni podkład, wygrzewanie, lakier, wygrzewanie, wszystko w ruchu ciągłym, na taśmie, od gniazda do gniazda. Białe, czerwone, niebieskie, żółte, dwu- i jednobarwne, zależnie od tego, gdzie i kogo mają wozić. W tych zakładach Ikarusa system wytwarzania zorganizowany jest w ciągi kilku specjalistycznych taśm. Konstrukcje nadwozia, lakiernie, ciągi uzbrojenia wnętrza, wszystko pod jednym dachem. Potężne łapy dźwignic chwytają pudło na końcu jednej nitki i przenoszą na początek drugiej, jak w barze szybkiej obsługi. Niby proste, pod warunkiem, że do rangi najwyższej urośnie termin synchronizacja.
Gniazdo usług szklarskich. Szyba przednia, tylna, 10 dużych i 2 mniejsze otwory okienne. Wszystko w 20 minut, nim znów drgnie taśma przenośnika. Jeszcze laminaty i rurowe uzbrojenie wnętrza, wyposażenie kabiny kierowcy i od tej chwili licznik kilometrów maszyny stukał już będzie na jej prywatny rachunek. I jeszcze drobiazg, ostatnie posunięcie. Przecież to wszystko ma być dla ludzi. Specjalistyczny samochód ciężarowy do przewozu towaru, który nade wszystko lubi wygodę. Pierwszy test użytkowy przypadkowego egzemplarza. No, może być. Już może jechać. Na drogi całego świata, do miast na wszystkich kontynentach. Tak można by zakończyć historię narodzin autobusu, ale to tylko zerowe przybliżenie, zwykły dzień zwykłej technologii. A przecież technologia, jak wszystko, podlega ewolucji.
Konstrukcje, powiedzmy, małe autobusy miejskie. To jest akurat Ikarus. Albo pięknie, stylistycznie opracowane nadwozia autobusów. Słuchaj, to jest naprawdę ładne. Można się tym zachwycać, ale nie wszystko, co ładne, ma ogromną przyszłość.
Ale oprócz tego, że ładne, to ma jeszcze klimatyzację, wszelkie wygody.